Dobra, siemanko, witam tutaj na moim kanale, jest wieczór, ciemno jak widać, jest godzina 19:45, ten zegar chodzi, bo go naprawiłem, ja jestem u siebie w garażu, no i co, zobaczcie, oświetlenie w ogóle, jak wygląda mój garaż teraz. Tutaj zamontowałem takiego LEDa, bo wcześniej miałem tylko tą lampę. Tu jest drugi zegar, tylko że nie działa. No ale tak niech se stoi, niech se wisi, mi nie przeszkadza. No i co, tutaj troszkę posprzątałem ten blat, bo tu miałem różne dziadostwa. Tu mam kanapę, tutaj siedzenie z Hondy, to mi zostało jedno i drugie, ale to pójdzie na sprzedaż. No i co tutaj muszę... Tutaj mam narzędzia, wiadomo, ładowarkę od akumulatora do wiertarki, walizkę z narzędziami, takie same potrzebne rzeczy. Tutaj na dole mam wyżynarkę, szlifierkę taśmową i tam takie radio samochodowe jeszcze. Dziadostwa, tu muszę to posprzątać, ale tak jak mówię, no, dziadostwa tego wszystko się przyda, a jak przyjdzie to do tego, no to nie ma nic. No i się tutaj tą, bardzo jestem zadowolony z tego LEDa. Kupiłem co prawda jednego, ale sobie myślę, że chyba jutro pojadę do Castoramy, kupię kolejnego i zamontuję sobie go tutaj. Prawie ten kawałek kabelka to tu jest, powinien mi starczyć. A jak nie, to będę kombinował. No i co, i tu oczywiście traktor. Rowery wyrzuciłem stąd. A to dlatego, bo tu mi zaczęło podmakać. To tam dawno podmakało, no i tu zaczęło mi gnić. Musiałem wyciąć tutaj te zbutwiałe elementy, przykręciłem nowy. I to samo zrobiłem tutaj ten filar, bo zostały cały ten, jeżeli chodzi o ten filar, cały się tutaj wygnił na dole, musiałem to zdemontować i tak to jest zrobione. Wyciąć, wstawić nowe elementy i po prostu zabić, żeby to było. I tu się ten to trzyma, a to robiłem 2 albo 2 lata temu bodajże jakoś tak. Także to się trzyma. No i co, i garaż powstaje. Sezon motocyklowy się skończył, także tu będzie można znowu wstawić Hondę i dłubać przy motorku. Będzie można coś porobić, a teraz z racji tego, że jest ta lampa. Jutro zamontuję tutaj drugą taką, także będzie jeszcze widniej. No to z racji tego, że jest lampa, to będzie można tu znacznie widniej, także będzie można porobić też przy motorku.
Na pewno w pierwszej kolejności Honda tam będę robił, a potem się zobaczy. Będę może drugi motorek. Dobra, no to taki krótki filmik. Ale bardzo jestem zadowolony z tego oświetlenia, naprawdę. Polecam, jakby ktoś chciał, to polecam tutaj takie w Castoramie takie oświetlenie listwa LEDowa. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Pozdrawiam was i hej.